Szanowni Państwo, w styczniu 2021 roku premier Mateusz Morawiecki poinformował Polaków, że rząd polski zamówił 80 milionów dawek szczepionek przeciwko COVID-19 i że jest to liczba całkowicie wystarczająca do zaszczepienia wszystkich Polaków. Te prognozy okazały się prawdziwe, dlatego że do tej pory zużyto w Polsce, wykorzystano tylko 50 kilka milionów dawek. I w tym momencie powstaje pytanie, z jakiego powodu premier Morawiecki, minister Niedzielski, wiedząc, że nie będzie nam potrzeba więcej niż te 80 milionów dawek, zamówili dodatkowo 120 milionów dawek szczepionek przeciwko COVID-19 i zobowiązali Skarb Państwa do zapłacenia za te szczepionki i odebrania ich. Żeby uzmysłowić Państwu, o jakich kwotach mówimy. Po ocenie, ile z tych szczepionek się zmarnuje, za ile z nich trzeba będzie zapłacić, mimo że nigdy nie będą wykorzystane, my mówimy w tym momencie o kwotach rzędu kilku, być może nawet kilkunastu miliardów złotych. To jest być może najbardziej spektakularny przykład marnotrawienia publicznych pieniędzy w ciągu ostatnich 30 lat. Dlatego dzisiaj składamy zawiadomienie do prokuratury wobec pana ministra Adama Niedzielskiego. Zawiadomienie do prokuratury o podejrzeniu popełnienia przestępstwa z artykułu 296 paragrafu 3 Kodeksu Karnego, czyli przestępstwa wyrządzenia szkody majątkowej w wielkich rozmiarach.